Dzień dobry wieczór, witam w, mam nadzieję, ostatnim odcinku z Cafe Simulator dwa. W dzisiejszym postaram się już jak gdyby zarobić tyle pieniędzy, aby kupić po prostu wszystko w naszej kafejce. Zwyczajnie faktycznie będę już jak najbardziej po prostu tylko i wyłącznie zarabiał hajs na każdy możliwy sposób, nawet, nawet ten z bugiem. A ja po prostu wam pokazać Max, max, max co ta, co ta gra może zaoferować nam. Jeżeli ktoś oczywiście nie zna buga, to zaraz wam pokażę, na jakiej zasadzie tutaj działa bug w tej grze. O, proszę bardzo, tylko przy okazji otworzymy sobie kafejkę, to sobie odpalimy, ale to lecimy tutaj. Wchodzimy sobie w tą oto stronkę, tutaj gramy Hit the Reward. I grając w Hit the Reward, to co zdobywamy tak naprawdę jest nieskończenie. To znaczy muszę na początku kilka razy tutaj pozdobywać rzeczy, troszeczkę czasu poświęcić, żeby jakkolwiek po prostu to zdobyć, bez, bez, bez różnicy jak, po prostu trochę pozdobywać tych rzeczy. A później, kiedy dojdzie do tego, już do wypłacania, to będę mógł wypłacać nieskończoną ilość razy to. Także no, najpierw to chwilę pozdobywam. O, patrz, patrz, kilka już tutaj sobie razy to rzuciłem. Generalnie. I teraz patrzcie, to wygląda w ten sposób. Mamy monetę, możemy sobie to posprzedawać, tam widzicie tysiąc łącznie mamy zarobku. I teraz zrobimy tak, wchodzimy znowu do, do gry Kawaii. Rzucamy sobie chociażby nawet raz, widzicie, znowu mamy to, znowu mamy tyle samo rzeczy. Znowu mamy tyle samo rzeczy, pomimo że to przed chwilą sprzedaliśmy, to znowu mamy tyle samo rzeczy. I teraz możemy znowu wejść tutaj, posprzedawać i to jest jakby nieskończone źródło dochodu. Możemy zarobić w ten sposób nieskończoność razy po prostu. O, proszę bardzo. Jeszcze będę to troszkę zarabiał. Przy okazji dokupię trochę automatów, bo na automatach się jednak najlepiej zarabia. I tak będę starał się jak najbardziej tutaj osiągnąć sukces. Dobra, przy okazji przyszły już automaty. Tutaj już mamy całkiem spory ruch na dobrą sprawę. Teraz, o, proszę bardzo, mamy taki automacik. I z niego sto dwadzieścia dolców jest w zarobku. Z takiego automatu. Jakby ktoś na nim y, chciał zagrać. Temu właśnie to jest bardzo fajna rzecz, fajna sprawa.
No, ci strażnicy są bardzo przydatni generalnie, no. Bo tu co chwilę nas co, ktoś chce okraść, niestety. Takie, tak ta gra działa. Że mamy na każdym kroku złodziei. O, proszę bardzo. I w ten sposób możemy sobie już lecieć dalej. A ja mogę dodatkowo kupić, jeszcze raz to zrobię przy okazji. O, tu można oczywiście zamówienia zbierać. Jeszcze raz tego. I teraz o, z takiego, z takiego jednego tego mam jakieś nawet dwa tysiące, tak mniej więcej, nie? Ale dobra, zróbmy, kupmy sobie coś w takim razie już za to. To są e-maile, to są e-maile z mojej firmy, że im się udało. E, nie tu. Tylko ja bym chciał wejść. Czekajcie, to jest w My Cafe, o właśnie. I bud- budynki różnego rodzaju, toalety, schody. Na górę, już, już nas nie stać. To zaraz kupimy te wszystkie dodatkowe ulepszenia. No to możemy mieć bardzo dużo różnych możliwych rzeczy. Ja jeszcze tyle pozarabiam tych hajsów i zaraz wam pokażę, co z tego wszystkiego wyjdzie po prostu. Dobra, powiedzmy, że tyle nam wystarczy na razie. A my tymczasem kupmy sobie dalej kolejne rzeczy, czyli maszynka do, maszynka do kawy, przy okazji może jeszcze pokoje. O, proszę bardzo. I teraz tak. Opieka, jakaś kuchenka, znowu nas nie stać. A, bo to drogie strasznie jest, są faktycznie rzeczy. Te są, te są tanie. I to już nas znowu nie stać, także jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa razy mi się wydaje i, i będziemy mieli wszystkie, wszystko już yy, ogarnięte i będziemy, będę was oprowadzał, jak to w ogóle wygląda. Dobra, mamy już ostatnie rzeczy do kupienia. To już proszę bardzo, z tego mam wszystko. Z tego mam wszystko. I tu jeszcze oczywiście z tych oto układów też mamy kupioną ścianę. Podłogę jakąś mam, mam kupioną. I sufit też jakiś mam. I zobaczmy sobie teraz, jak to w ogóle wygląda. Ale wydaje mi się, że chyba już nic innego kupić nie możemy. Tu mamy kuchnię. Całkiem ładna kuchnia. O, całkiem ładne. Tutaj nam ktoś chyba ukradł monitor. A nie, nie, nie ukradł monitora, tylko... O. Okej. Tutaj mamy tak, to są nasze automaty. Tu mamy toaletę, ubikację. Całkiem fajnie. A, oczywiście. Się coś podpali. Tak bez powodu, nie? Ale się podpali.
No i dobra. Wszystko się tak wiadomo podpala zupełnie bez powodu, ale jednak się podpala. I tutaj po prostu na górze mamy więcej miejsca, jakbyśmy chcieli coś zrobić. Ja bym przy okazji zrobił jeszcze tak na sam koniec po prostu, jak już widzicie, jak to wszystko wygląda. Chciałem na sam koniec po prostu zrobić, kupić najdroższy możliwy komputer, czyli pewnie jeszcze będę musiał troszeczkę więcej hajsu mieć. Jeszcze trochę więcej hajsu, to jeszcze raz, ostatni raz z wami to oto zrobię. Tutaj proszę bardzo, będzie mi okrągły tysiąc monet. To możemy sobie wszystko posprzedawać. I kupmy sobie najdroższe, najdroższe połączenia, najdroższe połączenia, jakie można w ogóle w tej grze kupić. Proszę bardzo, komputer najdroższy. W ogóle też można lepsze air conditionery kupować, nie wiem po co, ale można.
No.
Jakieś najdroższe gamingowe krzesło, pyk. Klawiaturka najdroższa jakaś też, najdroższa klawiatura za tysiąc, proszę bardzo. Nie wiem po co są te lampy, szczerze powiedziawszy, ale nie są chyba dla mnie one jakieś specjalnie fajne. O, monitor, proszę bardzo, monitor. Najdroższy, myszka. Obie są najdroższe. Weźmy sobie, ta, taka mi się bardziej podoba trochę. Mousepad, podkładka pod myszkę. O, te, ta, ta jest dobra. Obrazy, nie, biurko oczywiście, jakieś najdroższe biurko pod komputer. To jest, to jest takie fajne. Tam za osiemset osiemdziesiąt widzę tysięcy tego. Dobra, weźmy sobie, to jest ładne. I tyle, dobra. Bierzemy to, pyk. O, nie stać nas jeszcze, no dobra. Jak nas nie stać, to wiecie. Lecimy dalej tutaj. O, proszę bardzo, jeszcze raz. Pyk. Wracamy znowu sprzedać wszystko, wracamy na tamtą stronę. Jeszcze za mało, jeszcze za mało. To w takim razie to już może... O, może ludzie już nam to dadzą pinie-, po prostu. Jest taka możliwość. Bo ci już, te, ci już kończą, jeżeli chodzi o to. To cenę możemy troszeczkę ulepszyć. Zwiększyć za to wszystko. Pyk.
O, ci nam proszę bardzo, chcą już dać pieniążki, super. Ta podróba Jinx też nam daje hajs. Tutaj mamy, wow, dwadzieścia siedem dolców na piwku. Pamiętam, że to w ogóle do napiwku to było super drogie. Dobra, teraz tylko poczekamy, aż nam przyjedzie i złożymy najlepszy komputer, jaki się da. Jeden czekolad, czekolatę, może się uda nam czekoladę zrobić. To jest lodóweczka. A, tylko że my nic nie mamy. Czyli my musielibyśmy do-, dokupić te rzeczy. O, dzbanek kawy. Potrzebuję, no jest dzbanek na kawę, halo. Nie no, no, włóż dzbanek na kawę. Potrzebuję dzbanka na kawę. A! Eee, what? No dobra, nie, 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 nie wiem, co tu dokładnie się dzieje. Ale okej. Przy okazji, czy ja mogę jeszcze w ogóle jaki, jakichś osób, osoby zatrudnić? Już widzę, że przyszedł nam w końcu ten. Nie dostajemy żadnych rachunków, super. Apps też nie możemy chyba żadnych kupić. Yy, tutaj chyba były takie rzeczy do z-, pracowników. Pracownicy, o proszę bardzo. Możemy zatrudnić każdego pracownika, wiadomo. Szef kuchni, o, szef kuchni by się przydał nam. Szef kuchni to jest, to jest ktoś, kto może być przydatny. Dobra. Już, na, już nas chyba stać na szefa. A i proszę bardzo, już znamy wszystkich do-, wykupionych tak naprawdę. Jakieś maile z, bici-, z bicia tych z ludzi dostajemy. A my tymczasem zróbmy sobie najlepszy na świecie, tylko jeszcze przy okazji to sobie przeniosę. To mnie już powoli wkurza, że tutaj się o to blokuje po prostu. Co chwila. I teraz tak, biureczko. Pierwsze biurko. Gamers, Keyboard, V R, a to jest V R Table, no nie, kupiłem V R Table. A ja potrzebuję zwykłego, no dobra. To jeszcze raz. Ty, ja to było jakieś strzelanie słyszałem generalnie. Tak przy okazji. Ty, do, do chłopa strzelali. Nasi chyba, a to ile dostaję? <laughs> czterdzieści dolców z kasy, ja nie mogę z hot dogów. A, to jeszcze jakaś maszyna się zapodziała. A jakiś automacik. Oczywiście zamontujemy sobie go, niech będzie.
No.
Tutaj ten V R table to jest niepotrzebne. O nie, no biją mnie ludzie. Pewnie przypadkowo go uderzyłem.
No czemu mnie ludzie biją, no? Co ja wam zro... Ty patrz, strzela, strzela. Strzelają do tego. Dobra, weź mnie, bij, no. Dawaj, dawaj. Dobra. Teraz zaraz nam się wszystko o gites, już jesteśmy. A tu mamy antyterrorystę takiego. Gamer mouse, upgrade ta table, upgradable. Dobra, mamy. Biureczko, potężne biurko. Jak to się obkręca? Tak to się obkręcało. Pyk. I teraz po kolei wszystko zamontujemy sobie tutaj, czyli gaming monitor. On wygląda bardzo dziwnie. Tak mało, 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 no tam. Tak mało gamersko, mało jest strasznie. Ten monitor. Gaming keyboard. Klawiaturka. Gamingowa oczywiście. Bo jaka by inaczej. Mouse U V pad. <laughs> To jest, to, to jest takie, to jest taka śmieszna ogólnie, to są te śmieszne takie podkładki, można je kupić też oczywiście w świecie rzeczywistym. Tu mamy chyba ten. Myszkę, najlepszą na świecie. Stawiamy ją na najlepszej na świecie podkładce pod myszkę. Mamy takie combo, że jak ktoś dostanie, dostanie to miejsce, to normalnie zwariuje z, z bycia, z boskości tego miejsca po prostu. O, pyk. Teraz jeszcze tylko i wyłącznie jedna rzecz. Czemu je przeszukujesz? Oszuście. Oj, pyk. Ale ten komputer jest całkiem, całkiem spory. No i dobra, no i patrzcie, teraz tak. Czy ja mogę jakoś dopracować to, to miejsce? Bo ono jest jakieś takie broken generalnie. Ale widać, że ono jest tak samo praktycznie. Nie, no dobra, za siedem, za siedem dolców jest. To jest nieco lepsze. I generalnie tak, z tego co mi się akurat już tu wydaje, to nie da się w tej grze mieć już kupić nic innego, nic ciekawszego. Mógłbym jeszcze kupić te najlepsze wiary czy jakieś tego, ale szczerze powiedziawszy nie ma, nie ma po co. Wyworka w coin, no wiem co sobie możemy. Możemy sobie otworzyć skrzynkę w C S, czy skrzynkę C S G O, nie? Możemy sobie otworzyć. Tak jeszcze przy okazji muszę zobaczyć, czy ja mam wszystkie gry wykupione w ogóle. Nie, nie mam wszystkich. No to kupujemy wszystkie gry, oczywiście, że tak. Wszystkie gry kupujemy. Pewnie, że tak. Food, jedzenie. A food to, to nawet tego chyba nie mogę zmieniać. Dobra. Wirus scanner, tutaj mamy go kupionego premium. Mamy premium kupione, jest tego. Tutaj dostajemy same już pozytywne opinie w końcu. A musieliśmy dosłownie kupić najlepsze rzeczy, żeby mieć same pozytywne opinie w tej grze.
Ehm, tak, gry mamy wszystkie. Jeszcze mogę się tylko upewnić, czy mam wszystkie aplikacje pobrane. Ale tak, wszystkie aplikacje mamy pobrane. E, pracowników mamy wszystkich kupionych. Nie ma już prac-, nie ma już tego możliwości kupienia czegoś, kogoś innego. Dostałem już same pozytywne opinie. I ja jeszcze miałem jedno takie miejsce, gdzie chciałem, które chciałem zobaczyć. Tylko nie pamiętam, gdzie to było. Mm, co ja chciałem zobaczyć? E, work. A, C S G O. Otworzymy sobie, otworzymy sobie jeszcze skrzyne-, skrzyneczki. O, no i dostaliśmy... O! Wow. A, bo na tym się da, da dużo zarobić, ale da się bardzo szybko stracić. O, proszę bardzo, dobra. Ale tak. Jeszcze tam. Dobra, jeszcze jedna skrzynka. I na ten odcinek to było na tyle. Więcej się raczej już nie pojawi z tej gry, przynajmniej w związku z tym, że nie ma update'u, to nie ma już co tutaj pokazywać za bardzo. Ale tak, co to w ogóle narzekają. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych, no i cześć!